Siemano koniaro i koniarzu, dzisiaj jest mikołajkowy vlog ze stajni, ponieważ dzisiaj będę Mikołajem w stajni i dylemat ze mną będzie moim reniferem. Witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj się przebieram za Mikołaja, będę wręczać prezenty wszystkim w stajni, więc oglądajcie do końca. My oczywiście musimy tego jegomościa przygotować na świątecznie. Mamy tutaj To będzie moje berło i...
Laskę.
I dylemata też <laughs> berło. I będziemy go ubierać, ogólnie ma łańcuchy. Chcę dylemata troszkę przyozdobić. Jak widzicie, jemu niestraszne takie rzeczy. Zaczynamy. Pamiętajcie, żeby subskrybować i lajkować. Nie wyraża żadnej...
Jest czujny, ale nie boi się.
Nie, a on pierwszy raz to widzi, więc chcę, wiesz, jakby mi upadło czy coś, żeby wiedział to z każdej perspektywy, ale ma wywalone. Dobra, zasłużyłeś na smaczka. Bo obiecałam ci wcześniej, więc masz. Jakoś mało chłopczywie to wziął. Powinnaś już mi dawno go dać. Dobra, trzeba go wyczyścić, bo on jest brudny. Jesus fucking Christ. Jakie ty masz brudne nogi. A jeszcze mamy owijki w ogóle. A to światło jest jakieś specjalne, że ono jest takie różowe. Ma w ogóle takie, o, takie paseczki na kopytkach, a nie każde koniki to mają. Wiesz o tym?
Mm.
Że niektóre koniki mają albo całe białe kopytko, albo całe czarne. On ma akurat paseczki. Co ja ci robię, że już cię stuzys? Czeszemy grzywkę. Dylemat chyba nie lubi czyścić grzywki. Normalnie zrobimy ci jak koń, ale dlaczego jesteś zły?
Boże, koniara.
On takie fuj całuje mnie.
<laughs> Fuj, co za brudne zwierzę, co nie dylemat.
Właśnie. O, czekaj. To, to nie jest je... A może on myśli, że to żarcie.
No.
To wygląda jak trawa. Ale nie, ogólnie to właśnie, to czekaj. Zrobimy tak, że, że cię odczulimy. O, czekaj.
Choinka ma.
Dobra, to teraz po całym ciałku robimy masaż, łańcuchowy masaż. Nie jest niespokojny, ale ma takie... Hmm.
Wolę nie.
Wiesz, że koń nie widzi stricte przed nim, na przykład o tutaj on tego nie widzi. Dlatego widzisz tak głowę.
No wiem.
Dobra, y nie wiem, czy to, że to jest czerwone, ci coś zmieni? Nie, pewnie nie, co nie? Więc mamy derkę czerwoną, to teraz zakładamy śniegowy czaprak. Wiem, że on jest świąteczny, chodzi o to, żeby był biały, okej, nie czepiajcie się. Mam w ogóle taki P T S D, że muszę mówić do, do kamery, mam tutaj mikrofon, widzowie, testujemy mikrofony. Ej, ale gdzie, gdzie z tym kopytkiem? Dylemat!
So fucking cute.
Aha, muszę przenieść sprzęt jakby, nie wiem, może potrzebuję siodła na przykład. Dobra, dylemat, speedrun, a nie. O Jezus, najpierw to. Kurde, mogliśmy wcześniej przyjechać. No chyba, że zrobimy tak, że najpierw będzie to mikołajowe, a później pojeździmy. Można zrobić, bo w sumie nam się nie śpieszy tak. Mamy, widzowie, takie owijki i założymy mu, no jest trochę, trochę mu wyczyściłam to i niby mu wysuszyłam, ale mam nadzieję, że nie będzie jakoś brudne mega.
I ty masz strasznie duże nogi, dylemat. Może trochę wyżej ci to dam. Nie no, muszę mu dać wyżej, bo on ma za dużą nóżkę na to. Ej, ale zobacz, jak fajnie wygląda.
Ogólnie widzowie, dylemat od dzisiaj nazywa się Rudolf.
Patrzcie, mamy takie nauszniki reniferowe na dylemat.
Nie.
Dylemat, on już chowa uszka, takie nie, nie, co? Ale będzie śmieszny. Nie mogę. Dylemat, daj to ucho, no. On nie. I zabrał mi to. Ale jestem zły.
Dylemat wygląda.
Nope.
I po
No naprawdę? Ja nie mogę, co za koń. Dobra, ja muszę to od razu mu założyć to o głowie w takim razie. I znowu się spierdział. Będziesz to nosił dzisiaj, choćby nie wiem, czy byś chciał, czy nie. Rozumiesz to? Nosisz to. Nawet nie prób- nawet nie, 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 nie.
Nie.
Bo jak mu wiesz, jak mu to założę, znaczy on tego nie zrzuci, bo to będzie już na tym, to zobaczysz. Ach. Boże, ty gamoniu. No, czy ty specjalnie to robisz i zabierasz mi to ucho? Ja wiem, ja wiem, proszę przestać. O, o Jezu, wytrzymaliśmy to. Boże, ja już się zmęczyłam. Rudolf, możesz współpracować, bo zaraz przyjdą dzieci i co, jak cię zobaczą, że jesteś prawdziwym koniem? <laughs> Dobra, wydaje mi się, że jedne owieki wystarczą, jakby wiesz. Tylko pamiętaj, żeby wziąć te, te prezenty. Mam nadzieję, że byliście grzeczni wszyscy. Mam nadzieję, że nie ma kluchy na ujeżdżalni. Zapraszam na ujeżdżalnię wszystkich. Bartek, ale ty tu musisz przyjść.
Więc wsiadłam na dylemata, ogarnęłam się i poszłam po grzeczne lub niegrzeczne dzieci. Zobaczymy.
Muszę iść teraz do dzieci, które były grzeczne. Mój renifer się trochę ślamazarzy. To chcę iść pierwszy, ponieważ yy, najpierw będzie przejażdżka na reniferze razem ze mną. Jeździsz konno ogólnie, nie? No, weź sobie kask. <laughs> O Jezu, <laughs> jak ja dawno tak nie siedziałam. Bo będzie próba jazdy. Jeśli nasz renifer nas nie zrzuci, to znaczy, że byłaś grzeczna. Jeśli oglądaliście oczywiście film z dwadzieścia cztery godziny w stajni, jeśli nie, to musicie to obejrzeć. To właśnie ta osoba i jeszcze jej twoja koleżanka, tak? One właśnie zrobiły tą paczkę. Poznaliście twórczynię magicznej paczki. <laughs>
We dwójkę się jeździ ciekawie.
No ja już dawno nie jeździłam i tak stwierdziłam, że właśnie wpadłam na taki pomysł.
No i pierwszy jeździec wsiadł na naszego magicznego renifera.
Kółeczko z tempem, proszę bardzo. Jedzie, jakoś jedzie, ważne, żeby szedł. Jedziemy. <laughs> Jak na razie jest dobrze, przez pierwsze pół roku już pierwsze pół ujeżdżanie przejechaliśmy, czyli byłaś grzeczna przez pierwsze pół i zapraszam kolejną osobę zaraz, tylko nie wyjeżdżaj z niej. Dobra, zatrzymaj go, ale jeszcze zanim zejdziesz, będziesz losować prezent. Czekaj, uwaga, zrobię tak. Proszę bardzo, losuj na ślepo. Nie patrz się.
Ale hola hola, zanim zobaczycie, co wylosowały dziewczyny, to chciałabym wam pokazać cały proces, jak powstawały te nagrody. Robiłam je sama, coś na podstawie takiej mini pici pici hoppy horse'ów, w takiej formie bryloczka. Można ich przyczepić do kluczy gdziekolwiek. Chciałam zrobić taki mały drobiazg, coś od siebie dać, jestem w końcu Mikołajem w stajni. Wracajmy do losowania.
Proszę bardzo. I jeszcze dodatkowo ze skarpety nagroda. Byłaś grzeczna, bo nie spadliśmy, więc <laughs> najlepiej mnie nie zrzuć przy okazji, <laughs> jak będziesz siadać.
Trzymaj się! <laughs> Dobra. Zapraszam kolejną osobę. Jak się nazywasz? Madzia, super. To jedziemy rundkę, zobaczymy, czy byłaś grzeczna. O, dobra. A jechałaś kiedyś na reniferze?
Nie.
O, widzisz, to twój pierwszy raz. To teraz losowane prezenty. Czekaj, jeszcze nie schodzisz, spokojnie. Proszę bardzo, zamknij oczy albo nie patrz się, co losujesz. Dziękuję bardzo za przejażdżkę, byłaś grzeczna.
Chciałam tylko wspomnieć, że wszystkie zasady B H P zostały utrzymane oraz nasza waga nie była przekroczona dziesięcioprocentową wagą konia, jaka powinna być prawidłowo, więc wszystko zostało przemyślane i bezpiecznie przygotowane. Po kolejnych kilku przejazdach oraz losowaniach zaczęliśmy sobie robić zdjęcie grupowe.
O, no i to jest temp, dokładnie. Ktoś tutaj porządnie dylemata ruszył w końcu.
No, ja już mówiłam, że ja się z nim bawić nie będę.
A jeździłaś już na reniferze?
Nie.
No to widzisz, masz pierwszy raz.
No, super.
Proszę bardzo, byłaś grzeczna. Przeżyliśmy, więc byłaś grzeczna. Dylemat ma dylematy dzisiaj. Byłaś grzeczna?
No.
Tylko grzeczne dziecko jest w stanie okiełznać renifera, ale on ma ciepły ten. Jak sobie tak siedzę na nim, tak bez siodła, to jest tak cieplutko.
On ogrzewa.
Kilka dziewczyn chciało ze mną fotkę na pamiątkę, za co bardzo mi miło i dziękuję.
Tempa, czy na galop, czy na hydrondi?
Możecie na kłus ustawić.
No i przyszedł czas na jakieś fajne nagrania świąteczne w tym stroju oraz jakieś malutkie przeszkody. Dla takiej rozgrzewki pojechaliśmy sobie cavaletti, ale jak wiecie, konie czasem lubią się potykać o własne nogi. Oczywiście po więcej minifilmików zapraszam na mojego Instagrama oraz TikToka. Tam niedługo pojawi się kilka małych filmików właśnie z tego dnia.
Ogólnie zgubiliśmy owijkę podczas jeżdżenia i wygląda ona w taki sposób teraz.
Po całym wydarzeniu z dziewczynami stępowaliśmy dylemata już w ręku. Rozsiodłałyśmy oraz wyczyściłyśmy go. Oczywiście chciałam wam wszystkim podziękować w ogóle, że tutaj jesteście na moim kanale i życzyć wam wesołych świąt. Wiem, jeszcze jest trochę czas do świąt i mam nadzieję, że wasze święta miną bardzo fajnie. Przed nami spokojnie jeszcze kilka świątecznych filmów, więc wyczekujcie i pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał.
Dylemat jeszcze tutaj za dobrze przejechaną w końcu przeszkodę. Dobra, idziemy go odprowadzić na padok. Więc dziękujemy wam bardzo za oglądanie. Nie wiem, co wyjdzie z tego filmu, bo dużo chaosu dzisiaj było. Ale oczywiście pamiętajcie, żeby subskrybować i lajkować, a my przesyłamy wam gorące pozdrowienia.